Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Pawlo z kanału Rolnicy L S. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić st-, własną stację radiową do farminga siedemnastki. Yy, znaczy chodzi o to, że każdy by chciał pewnie mieć własną stację radiową wgraną, posłuchać sobie własnej muzyki tam z radia konkretnego, typu R M F, Radio Z czy coś w tym stylu. Więc pokażę Wam dzisiaj, jak wgrać poprawnie te linki, żeby wszystko działało. No zacznijmy od tego, że trzeba wejść, y, w dokumenty My Games Farming i folder Music. Czyli będziecie mieć takie dwa pliki. Y, w tym README to tylko piszę krótka instrukcja, o co chodzi, czyli że pliki, y, muszą mieć końcówkę M trzy U albo P L S albo M P trzy. To z tym M P trzy to próbowałem, to nie zawsze działa, więc ja bardziej polecałbym P L S i M trzy, M trzy U. Więc tak, otwieramy streaming, yy, Internet Radios prawym przyciskiem myszy, otwieramy za pomocą notatnika i wyskakuje nam no takie, taka formacja. Ja wam pokażę w oryginalnej wersji, jak to wygląda, czyli tak. I, i co, od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że te wykrzykniki z tymi myślnikami trzeba pokasować, bo to są komentarze, które po prostu dają to, że tylko widzimy to, a nie działa to w grze, więc to wam nic nie pomoże. Następną rzeczą jest tak. Tu sobie tego napisali plus edit this, czyli edytujemy ten akurat link. Czyli tak, wchodzimy na przykład na tą stronę emostrefa kropka p l, podam to wszystko, czy, czy taką, podam wam, y, w opisie to, te linki, tak żebyście mieli pro-, bez problemu. I tak, na przykład sobie znajdujemy, hmm, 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 nie wiem, R M F M, tak, najprościej. No i tam max nawet mamy. Bierzemy R M F-a, tutaj Winamp widzimy, Kraków to Winamp. Copy link, klikamy praw-, z prawym i copy link. Bierzemy z powrotem, wchodzimy w ten notatnik. Yy, następnie, to nie wiem, bo mi się już dwa otwarły. Dobra. Zapisz, zapisz. Czyli tam jeszcze raz wchodzimy. Otwórz za pomocą, notatnik. Tutaj tak jak właśnie było pozmieniane. I od w tym cudzysłowiu zaznaczamy kontrol V lub prawym wklej. No i mamy już tutaj ten link z do R M F-u. No i kropka P L S, czyli no, zgadza się. Zgodnie z instrukcją się zgadza. Teraz na przykład chcemy sobie grać inną stację. Nie wiem, może to będzie Hmm. O, Radia S K. Chcemy Kraków, Łódź, nie wiem, Warszawa, co tam wybieramy. O, hmm, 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 pełno tego jest. Dobra, w każdym razie wybieramy, a niech będzie Kraków. Prawym tutaj, w te kilo-, kilobajców na sekundę, ile tam piszę. Też kopiuj link. Wchodzimy z powrotem tutaj. Następne sobie tutaj zaznaczamy i kontrol V. I mamy znowu następną, yy, linijkę uzupełnioną. Dobra, i teraz sobie następną radio szukamy, następną stację radiową. Nie wiem, możemy sobie na przykład coś dalej znaleźć. A, R M F Max, niech będzie. Klikamy prawym, znowu kopiuj, wchodzimy i kontrol V i mamy P L S. Dobrze. I żeby następną na przykład linijkę chcemy sobie dodać więcej tych stacji radiowych, to nie jest też żaden problem, po prostu wystarczy skopiować to. Wklejamy kontrol V, tutaj sobie tabem jedną spację wklejamy, a żeby równo było. Następnie to, czyli to, żeby nie powtarzało się, musimy sobie skasować. Zostawiamy to w cudzysłowie. Na przykład bierzemy sobie hmm, jakąś stacją taką może trochę nie, nietypową, niezbyt często używaną, nie wiem. Polska stacja Szanty. Heh, pierwsze słyszę, pierwsze widzę. Kopiuj link, kontrol V i mamy wgrane, tak? Zgadza się wszystko, końcówki P L S, czyli powinno to działać. O, tak jeszcze, żeby pokazać, y, Wam, y, że są jeszcze inne formaty właśnie oprócz tego P L S, tak jak mówiłem wcześniej, to na przykład tu mamy na tej stronie, y, tutaj jest Radio Katowice. Oczywiście najlepiej sobie brać te formaty sto dwadzieścia osiem K, bo to jest najlepsze przesyłanie dźwięku. Więc tak, y, kopiujemy link. Sobie tutaj wchodzimy do tego notatnika. Na przykład tutaj właśnie podmieniam. Już widać, że jest końcówka M trzy U. No dobra, to przechodzimy dalej, y, do gry. Dobra, teraz Wam pokażę, jak powinno to działo, działać to radio.
Zmieniamy sobie klawisze tam numer sześć na klawiaturze. Łączy nam się, a, o, właśnie działa Radio Katowice.
Muzyka nie było wcale takiej tradycji, by cegły zdobić na kolorowo, by wykonać je jako sztalówki i zdobić je
Tam zmieniłem kilka linków, bo nie działa to po prostu. Yy, każdy link, no nie wiem, bynajmniej mi czasami działa, czasami nie działa, różnie to bywa, ale w gruncie rzeczy macie dwie strony. Z tych dwóch stron, jak z jednej strony nie działa link, to z drugiej bierzcie. Powinno to wszystko zaskoczyć, jak nie, no to trudno. Ale macie tyle stacji, że naprawdę możecie wprowadzać, wprowadzać, bawić się, słuchać co chcecie, jak chcecie. Jakbyście mieli jakieś pytania, po prostu to piszcie w komentarzu, postaram się wam odpowiedzieć na te pytania, pomóc jakoś. No i poza tym myślę, że tak czy siak już pomogłem, bo na pewno dużo osób już się zastanawia, jak to radio zrobić, żeby to działało. Więc jeśli chcecie zobaczyć więcej filmików na tym kanale, zmotywować bardziej nas do działania i w jakiś sposób prowadzić następne poradniki, no to nic prostszego, wystarczy zasubskrybować kanał, polajkować filmik, no i, no i tyle. I dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego poradnika. Trzymajcie się, hej!